Darek, rozpoczęliście okres przygotowawczy jako jeden z pierwszych zespołów czwartej lidze, chyba nawet naj, najszybciej, to znaczy wielka mobilizacja w Orle.
Nie, podjęliśmy decyzję, żeby zacząć piątego, piątego stycznia. Czy to jest wcześnie? Sądzę, że nie. No tutaj chodziło też, żeby też chłopców zmobilizować, żeby wszyscy przyszli na trening, żebym też wiedział, ile osób jest, jaką kadrą dysponuję, więc tutaj chodziło tylko i wyłącznie po to, żeby zmobilizować chłopców na, na, na wcześniejsze zajęcia.
A mobilizacja się udała?
No sądzę, że tak, nie jest najgorzej, jest, jest sporo chłopaków. Tutaj musimy teraz troszeczkę wypracować jakiś, jakiś model, model treningu na zasadzie, żeby, żeby po prostu ustalić treningi na stałe, żeby też chłopcy mogli się w jakiś sposób zorganizować, żeby też jakiś plan mieli, bo wiadomo, że część z nich pracuje, część się uczy, więc tak, żeby to było, miało ręce i nogi, więc dlatego też wcześniej zaczynaliśmy.
Trenerze, proszę chwycić się za serce i powiedzieć, czy drużyna się utrzyma w czwartej lidze, czy trener w to wierzy tak szczerze?
Szczerze, jeszcze raz powtarzam, że przyszedłem tutaj po to, żeby zrobić coś z tą drużyną. Nasz cel jest, żebyśmy się utrzymali. Wiadomo, jaki jest sport, tak? No, wszystko niestety trzeba, trzeba przewidzieć, znaczy nie przewidzieć, ale wszystko może się zdarzyć. Dopóki piłka w grze, mamy jeszcze czternaście kolejek, więc naprawdę my wierzymy w to, że przynajmniej będziemy walczyć, wierzymy w to, że się utrzymamy.
Ale matematyka w tym momencie może być okrutna, bo patrząc, ile trzeba punktów do utrzymania z poprzednich sezonów, ile spaść może zespołów trzeciej ligi, no to w tych czternastu meczach trzeba było drużynie Orła wygrać jedenaście meczów, to trzeba grać na poziomie pierwszej, drugiej drużyny w lidze.
No, zdaję sobie z tego sprawę, tak, że tych punktów naprawdę jest na tą chwilę mało, no ale powiedziałem to, co wcześniej, że, że my naprawdę będziemy wierzyć w to i będziemy robić wszystko, żeby te punkty zdobyć. Przecież wiadomo, jeszcze inni grają, nie wiadomo, czy jak te drużyny zdobędą punkty, my będziemy też liczyć na to, żeby, żeby ktoś się potknie, a nasze zadanie jest to, żeby, żeby zdobyć jak największą liczbę punktów, dlatego mówię, trenujemy ciężko i będziemy robić wszystko, żebyśmy się utrzymali.
Wszędzie szukacie zawodników. No, trener też myśli o wzmocnieniach, prawda? No bo to przecież wiadomo, jak cel jest jakiś postawiony, to trzeba zrobić wszystko w tym zakresie.
No tak, tak, tak. Robimy wszystko, chcemy, chcemy wzmocnić się w stosunku do, do rundy jesiennej. Każda osoba, która wyraża jakąś chęć, chce się w jakiś sposób też wypromować w czwartej lidze, ma taką możliwość u nas. U nas. Jak na tą chwilę tych chłopców naprawdę zaczyna przybywać i to jest plus tego zespołu, że naprawdę jest chłopców troszeczkę więcej niż, niż, niż wcześniej, niż kończyli rundę jesienną. Ja patrzę naprawdę optymistycznie na to wszystko i z perspektywą, że będzie dobrze.
Już kogoś udało się zakontraktować?
Na sto procent nie chcę na razie o tym mówić. Tutaj są osoby odpowiedzialne za to, pracujemy razem, naprawdę szukamy jakichś nazwisk, szukamy osób, które, które by wyraziły chęć i, i chciałyby nam pomóc. Na tą chwilę chyba nie ma jeszcze nikogo na, powiedzmy na sto procent załatwionego, ale są już jakieś poczynione rozmowy i myślę, że one się naprawdę dobrze skończą.